I zaczynamy jedenasty. Oby ten jedenasty coś wniósł.
Mister Clark, I'm approaching the shuttle hangar. You must, you must find your way to the cargo bay. The marker, it's being stored in there. There's a cargo loading lift there you can use to deliver the marker up to the hangar. Please, you must help me with this. It's the only way.
Gdzie apteczka? Może będzie tu. Nie. Tam coś cały czas krzyczy, moi... O nie. Tam coś błyska i wygląda, jakby coś stamtąd chciało wyjść.
O. Trochę ich zabiliśmy. Przez tą całą grę ze sto kosmitów będzie. Ale cały czas to mnie tak trapi. Yy, to fakt, że my spotkaliśmy tą swoją dziewczynę, czy byłą dziewczyną, ona coś tam chciała, chciała naprawić. Przepraszała nas za kilka rzeczy. I tu, co mnie najbardziej zastanawia, to była jakaś anomalia? Też widać, no niedokładnie sprawdzam. A kiepściutko, nie? Dobra, widzę, że tu muszę wejść do góry. To wchodzimy. A nie. Uzys- odzyskiwanie ładunku. No i pewnie zaraz z każdej strony się zjawią.
Delivering cargo shipment seven eight two. Kinesis module required for further cargo transport.
Tak jak myślałem. Ja widziałem, że ich było więcej. Tylko ten zawsze tak jak się rozpada, to... Dobra. Mniejsza o to. Nie mamy na trójce amunicji żadnej. Mało H P, mało amunicji, wszystkiego mało.
Aha. Przeczytajmy. Znak umieszczony jest w porcie towarowym pokładu startowego. Muszę przenieść go stamtąd do hangaru. Kendra jest chyba bardziej zainteresowana wahadłowcem niż planem Kane'a złapania matki roju. Nie mogę jej winić. Musimy wydostać się z Ishimury. A, aha. Okej.
Delivering cargo shipment seven eight two to the hangar bay.
Cel osiągnięty.
The cargo lift has arrived. The marker is in the hangar bay. Now you can load it into the shuttle. Hurry!
A, ja wiedziałem, że tu będziesz. No! Gin! Apteczki żadnej nie wydropią, nie?
A spróbujmy tak. Może ja w ogóle nie powinienem z nimi walczyć, tylko raczej ich unikać, tych macek całych, bo co mi przyjdzie z walki z nimi? Tylko tracę amunicję i życie, bo tam z nich i tak mi nic nie wydropi. Także teraz już wiem, że walka z mackami to była głupota. Dobra, warsztat, warsztat, bo coś ja mogę ulepszyć. Chyba już dosyć mi wydropiło tego wszystkiego, to oby. Przeładowanie. Mogę tak do miny od razu? Tak, niech mina. Wtedy będzie szerokość. Szerokość, po szerokości mogę przeładowanie, wtedy pach, pach. Pojemność, szerokość, pojemność, mina, obrażenia. No i co? I to wszystko chyba. Albo tu zrobię szerokość. I tu pach, pach, pach. Mina i obrażenia. Szerokość, to by mnie interesowało, tak. Szerokość. A wtedy mogę jednym strzałem ich zabijać nawet.
I restored power to the elevator. Take it up to the hangar bay and get the marker on the shuttle. I'm heading up to the flight deck now. Oh god. I'm just gonna run for it. Wish me luck.
To tak z opisu fabuły pierwsze co czytałem, to wynikało, jakby cała gra to miało być tylko idź tam, pach, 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 odwal czarną robotę i wróć. A to wcale tak szybko nie idzie, jak to się wydawało z opisu.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Ojej.
Quarantine lifted.
Potworności. Dobra, przeładujemy sobie. Tu mamy szesnaście naboi, tu mamy pełną stówkę. Tu mamy siedem. Tu też pełno, ale ja tego tak średnio używam, nie? Tego ostatniego. Plus dwójki. Najczęściej jedynki i trójki używam i tak. Do trójki mam jeszcze jeden zapasowy, do dwójki mam sto czterdzieści trzy zapasowe, także cały magazynek plus czterdzieści trzy. A tu mam... <laughs> Tego mam bardzo dużo. Nie wiem, czy będę tego aż tak używał. Fajne to jest na to małe, ale ostatnio im dalej w fabułę, tym mniej tych małych się pokazuje w takich oczywistych miejscach. Bardziej to z zaskoczenia mnie biorą.
Excellent. I'm going to dock the shuttle. Got to be careful now. Careful. I'm bringing the shuttle down now. The automated loading controls are You'll have to shut down gravity in the hangar bay and then manually bring the marker directly beneath the shuttle.
No, nie ma tu dużo rzeczy, co można jeszcze zrobić. No jeszcze to, co on powiedział. Chyba, chyba wszystko. O, dobra. Tamtędy musimy gdzieś przejść. Chyba na dół, bo widziałem, są rzeczy do lutowania. A nie, jednak do góry idzie.
Entering zero gravity.
Naboje zawsze mile widziane. Już w szczególności teraz. <laughs> Ja gram już trzy godziny ponad w to. A streamuję niecałą godzinkę.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, ja ich tu trochę pozabijałem. I aż dziwne, że tak mało amunicji, nie? A jednak mamy. A tu dodatkowo skrzynki. Warto rozdeptać. Amunicja, amunicja i wszystko do tego mocnego. Jak rozłączony system? To co w takim wypadku mnie trzeba zrobić? Chyba tak. Dobra, już kumam, jak to działa.
Nawet w tej low gravity się czuję lepiej. Dobra. Postrzelamy teraz z tego. Ale upierdliwcy, nie?
Okay, it's in position. Uh, still having trouble with these damn loading controls. Isaac, restore gravity to the room.
Przywróć grawitację?
I should be able to load the marker then.
Chyba tu się robiło, nie?
Exiting zero gravity.
<laughs> A gdzie działa wszystko padnę, dobra.
Loading cargo shipment seven eight two.
It's on board. Please come and join me. Together we can stop this hive mind. We can end this nightmare at last.
Czekaj. Okej. Najpierw z nim pogadać.
Over here! Hurry! There's no time to waste. We must do it!
Wait, Amelia, where are you going?
Co się stało? To nie ja go zastrzeliłem. Koleś, co ci się stało?
Sorry, Isaac. I couldn't let him go through with it. I suppose I should thank him for finding the marker. We even managed without help from the U S M Valor. Thank you for helping me find him, by the way. My department's been looking for this place for a long time. See, what Kyne didn't know was, it was the government's mess to begin with. This whole planet is one big experiment. The marker? This <laughs> divine relic? Made by man. They reverse engineered it a couple of hundred years ago from the real marker, a true alien artifact recovered on Earth. They dug it up, studied it, and they made it their own. Then they brought it to Aegis seven and activated it. And you've seen the result. The stuff of nightmares. They sealed the system, and no one would have been the wiser. But then the C E C blunders in and starts tearing the planet apart. The experiment was still alive. Kyne was right about the hive mind. The marker would contain it, but that doesn't matter now, does it? I have the marker, and this entire system can go to hell. For what it's worth, you did a great job, Isaac. See you around. Or maybe not.
Ona się okazuje zła?
Nicole, I need you to help me. Help us. Now! I'm... I'm in the flight control room. Please, Isaac, hurry. Please! I love you.
W T F? Okazuje się, że ta pani doktor była zła. Ta z tym kitem, co na początku, w tym pierwszym odcinku w ogóle jej włosy uciekały. A ta dziewczyna jest... Tego Isaaca też gdzieś tam jest, z tego co, z tego co tutaj widać. Dobrze idę? Teraz mnie już ciekawi, co tam na samym końcu się okaże.
Coś jest bardzo dziwnego. Wydaje mi się, że on, nasz bohater, też powoli wariuje.
Isaac? Is that really you? I never thought we'd be together again. God, I'm... I'm so sorry. I'm so sorry for what I did. I never wanted to hurt you. You need to get it back now, Isaac. You can pilot the shuttle remotely from here. Make us whole again. Make us whole.
Stał.
Isaac, what the hell are you doing? You're making a big mistake. This is not over.
Escape pod away, crew shuttle U S G zero nine. Repeat. Shuttle has ejected escape pod.
It doesn't matter. She can't escape her fate. None of us can. Here it comes. I'll reprogram the shuttle so we can fly down to the colony. God, we're so close, Isaac. Now go! Get on the shuttle. I'll meet you there.
No, jeszcze mi czekaj. Moja pani wydała rozkaz, a nie mogę go wykonać. Dobra, jest otwarte. Trochę długo, słabo skrypt działa.
Panie koleżko, coś panu się z ogonem stało? Temu też. Chyba jesteśmy po jedenastej.
You're doing the right thing, Isaac. We're together now. The way it always should have been.
Przeraża mnie ta babka.
I knew you'd come back for me. Nothing can stop us now.
Skończyliśmy jedenasty rozdział.